Tak, dzień dobry Państwu.
Tak.
Jesteśmy w Dolinie Kobylańskiej. Tutaj witamy pani Renia.
Cześć. Tak.
Tutaj pan Paweł
Hello.
<laughs> Butami Adidasa.
Z budkami.
i pan Wojtek.
Wojciech, o tak.
Witam. Jesteśmy na Kuli. Dolina Kobylańska, część południowa.
Podnieś nogę do góry.
Czekaj, podnieś.
Piękna pogoda. 30 stopni. Tutaj widoczek na żabiego konia. Zobaczymy, jak się tam wspinają.
Ja przyszłam na bosaka jakby to.
Tak. Pani Renia wspinała się boso.
Pójdę boso.
Pokaż to, bo przecież skarpetki.
No skarpeta.
O, skarpetki, proszę.
Tak, w skarpetkach.
O, zamiana obuwia. To droga czwórkowa. 35 metrów pewnie. No. Nie no, będzie miało, bo nam liny braknie, zobaczysz.
No braknie też, podejrzewam, że braknie.
Przy zjeździe. Więc się zaraz przekonamy, ile metrów ma. No i tak. Co pan jeszcze powie?
No i super.
Co pan taki spocony?
No wiesz, długo czekałem, aż się wgramolicie na górę. I się spociłem po prostu.
No,
Dobrze, to tyle.
No.
poszło nam to.
Zaraz zjeżdżamy.
Ten dół taki był tam. Jest to chodzić.
No.
Fajnie, tak fajnie.
Fajna pogoda, to przyjechali sobie na piknik.
Jak Mati, jesteś już koło tego stanowiska?
Jestem już na stanowisku.
A masz już auto?
Jeszcze nie.
Rozwiązane?
Dobra, to ty się przygotuj, ja ściągnę linę.
Ja, dobra. A sekunda ściągam.
To spoko. Do godzinki myślę.
No nie. To trochę trudniejsze.
Nie, poważnie, dajesz, przygotuj się.
A my zacześniej chcieli nagrywać nawet tam wrzucić, a może
Wyżej nie, nie da.
Zrobiłam zdjęcia.
Tak, Paweł się spina na piątce. Na wędkę, bo jest tak ciepło, że nie chce nam się męczyć. Jest strasznie ciepło.
Ej, nie wolno tam. Bierz tą nogę.
<laughs>
Słuchajcie, pójdę na łatwiznę.
Jedziesz ty.
Nie wolno już.
Idziesz, idziesz. I ma lekko.
Może bardziej do tej rysy tam pójść, no.
Fajnie.
Nie
Na tą półkę to wejdziesz. Skały to strasznie gorące są.